Gdzie ja jestem? O, Ice?
Co? Co?
Wstawaj, chodź tu. Nie tu, tu. O, no, na drzewie.
A tu.
Jak ja tu wlazłem?
Nie wiem. Spałem.
Hehe, spałeś. No jak ja mam zejść?
Do wody. Zatańczysz nim. Dobra. To co dzisiaj będziemy robić?
Ech. Nie wiem, ja sobie muszę tą miksturkę wypić normalnie leczenia, bo głowa mi tak boli, że ledwo co chodzę.
To nie Afryka, drzwi się zamyka.
Cicho. Od razu lepiej. Weźmy sobie, weźmy sobie, weźmy sobie. Pochodnie weźmy sobie, o. Czekaj. Postawię tutaj pochodnie gdzieś, żeby było jasno. O. Czekaj. O nie. O. Teraz jest ładniej.
To będzie farma.
Czyli rozumiem, że przez sen planowałeś.
Tak.
Trzeba ten, zboże. Ciekawe, gdzie Max jest. Jajko. Ech, nie było kurczaczka. Ej, tak, bo dlaczego mam inny strój? <gasps> Co się stało z moim okiem? Ej, co się stało z moim okiem? Popatrz mi w oczy.
Znikło. Oka nie masz.
No ej no. Gdzie moja źrenica i te sprawy? Dobra, chodź, coś może na farmie tej porobimy, żeby wiesz.
Poszukam nasion.
No ty poszukaj. Ej, ty tam ktoś biegnie!
Gdzie co?
Tam ktoś biegnie, ja się boję, czekaj, uciekam.
Gdzie? Ja mam miecz, to cię obronię.
Ja się boję.
Kto to jest?
Nie wiem.
Aj, tutaj jestem, ratuj tam mnie to.
To ten! Max!
Tony!
Max! Max, yo, ziom!
Gdzie wy być?
Ej, no. Tu być.
Gdzie my być? Gdzie my być?
Na Herobrine Island, ale zmieniłem nazwę na Creeperowa Kraina.
Gdzie my jesteśmy? O, już lepiej brzmi. Pokaż ty to twarz.
No wiem.
Jezu, Herobrine, ratunku!
Nie uciekaj. No trafić się nie mogę. A tak naprawdę to ja, Tony.
Pijany jest.
Tylko że mi ktoś oko popsuł.
Zjadł obiad.
No. W ogóle to się dzisiaj na drzewie obudziłem, więc może jakaś ostra impreza była.
A ja dużo rzeczy. Masz Tony, Tony, masz, złowiłem.
O, fajnie. Stare buty i hełm. Nie chcę gogli, ale niech będą. To idę po swoją zbrojkę.
Ale kurde, to nasz samolot?
No.
Się trochę rozdupcył.
Ja to wyskoczyłem w locie jego.
Patrz, jaki fajny jest.
Ale fajnie. Też są takie coś. Patrz, ja mam tylko
To tutaj w skrzynce jest kilka rzeczy, możesz sobie wziąć.
Ja mam tylko, o, żelazny. Nie, ja chcę łuk. Od razu lepiej.
To bierz łuk. Jeżeli masz strzały, to bierz.
Te siedzenia mnie się...
Nie, na razie nic nie będę brał.
Ej, mamy jakiś krzemień?
Podobają wam się te siedzenia, czy nie? Ale takie
No, mogą być, nie?
brzydkie.
Posiedzieć można.
No ale zobacz u góry. Sufit.
No, no. To nie jest najpiękniejsze.
Ja moim zdaniem je trzeba już ściąć. Moim zdaniem trzeba je wyciąć. Dawajcie je wycinamy. Rękami je.
O, spadam.
Idziemy. Na podażu.
Co to jest?
Nie wiem, wiem, że na tej wyspie pochodnie nie świecą, a przynajmniej ja nie widzę ich światła.
Mokre są, stare.
O, good job. Moje.
Co tam było?
Ciasteczka.
Wow.
Wskazówka.
Tłumacz.
Ja już przecież...
Chyba znaczy, że coś jest za książkami. Może tu? Nie, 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 na pewno nie tu. Tu.
Ej, coś znalazłem.
Mam coś.
To puste. O, jest coś Tony znalazł.
To idzie.
Nie, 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 nie. Biegniemy szybko.
Jakby coś, to ja mam rybki.
A ja bym wściekła.
Biegniemy, keep on going.
Co macie?
O, fajnie. Mam blok szmaragdu i 3 ciasteczka.
Idziesz w lewo, idę w prawo.
Nie, ja chcę iść w prawo.
O, jest
Ej, coś znalazłem!
fajny mieczyk.
Nie, no ja tam nie idę, tam ja się boję, ja się boję.
Ej, daj mi klatę.
Masz klatę. Daj mu diamentowy.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Masz. Ej, chodź, chodź, dam ci zbrojki trochę. Masz.
To daj.
Lepszą masz. I masz jeszcze miecz. Fajny.
O, trzy miecze. Chodźcie, chodźcie za mną.
Masz, przeczytaj, tłumaczu.
Czytamy. Be player. Read. The next puzzle is in the other island where the... Następne puzzle są na jakiejś tam wyspie, gdzie tu się urywa.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną. Wiem, gdzie coś jest.
No to gdzieś.
Chodźcie tu, chodźcie tu.
Może my tam byliśmy, Koksio. Tu jest guzik.
Chodźcie tu, chodźcie tu.
<laughs>
Do mnie chodźcie.
O.
Chodźcie, bo ja się tu boję, bo tu coś warczy. Oho, już coś warczy.
Pusto.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, ja się wracam.
Ale duża jaskinia. Tam nic nie ma.
Bo ja chyba nawet wiem, o co w tym chodzi. Ja chyba nawet wiem, o co chodzi.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Chyba nawet wiem, o co chodzi.
Zaczekaj, Tony.
La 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 la. Jak mnie nie dogonicie, to trudno. O, ale robią się światło. <laughs> Idziecie czy nie? Nie. To ja sobie idę.
Ojej, ale się długo idzie. Poczekaj! Gdzie ty jesteś?
Przy tym takim dziwnym...
Tony! Co ty zrobiłeś ze owcami?
Przy takim... A to nie ja.
Zaczarował je okiem.
You're in Herobrine's Island.
Gdzie ty jesteś?
To nisko.
Jakaś impreza tu była.
No możliwe.
Idę na drugą wyspę.
Szybko na wyspę. Aj, zaczekaj!
Ciekawe, czy tutaj coś będzie.
Nie, ja tam zboże potrzebuję.
O!
Ja mam zboże.
Tony, co ty robisz?
Mam shot jajkiem.
Kurde, nie ma tu nic.
Ja bym z chęcią to spalił.
Może do Netheru pójdziemy?
Ta książka jest zagadkowa bardzo. Ty, może tu właśnie chodzi o to, żeby pójść do Netheru.
To idziemy.
Ja mam 12 książek.
Gdzie ta dziura?
Ja mam dużo cennych rzeczy.
Gdzie jest ta dziura? Gdzie jest ta dziura? Gdzie jest ta dziura?
Idziemy?
Tutaj.
Okej.
Tutaj.
I nie wdawajcie się w...
Okay.
Ja byłam już w Netherze. Nie wdawajcie się w bójki z pigmenami.
Okej.
Nie opłaca się, bo wtedy będą wszystkie stada was.
Take it to the Nether. A co jak tam będzie coś strasznego?
Ej, krew!
O!
Wow!
Krew?
Coś trzeba za nią iść.
Follow the redstone.
A no krew!
Po drabince.
Chrumkacz mnie goni! Ratujcie, chrumkacz mnie goni!
Jakiś domek. Wejdę do niego. Skrzynia jest i są jakieś tymki. I znowu
Ciasto!
Itemków.
dwie książki. Jedną.
Ciasto, ciasto, kto chce ciasto?
Dajcie mi te książki.
To się idź psik.
Masz! O, tłumacz, masz jeszcze te.
To nie to. Jeszcze jedną mam. Masz. Trzeba coś zrobić.
Spawn extra Easter egg.
A ty miałeś przypadkiem w ekwipunku?
Take the minecart to go there.
Cicho, on czyta.
Just for this place.
Ja się boję, ale idę. To jakaś
Stop, nie bój się. Nie, no ja tam nie wchodzę.
jest
Nie idź tam, nie idź tam! Co przeczytałeś? Uważaj!
dziurka.
Trzeba to zatkać czymś. Co to jest to coś?
Ja mam.
Ice, masz kilof?
No, won mi nie zasłaniaj, bo...
Daj mi kilof, jak masz. O, już zamknęliście? Dobra, nie trzeba.
To dawaj mi go. Dobra.
A.
Czy to znaczy, że ten ktoś chce, żebyśmy tam skoczyli?
Yeah! Ej, tu coś jest.
Skoczyłeś?
I dead.
Ała.
<laughs>
Au!
Suń się.
Co to tak warczy?
Trzeba tego czegoś dziwnego trochę nakopać.
To mi trochę przypomina jelita grube.
Powiedziałem trochę.
A co to warczy, powiedzcie mi? Nie!
Nie wiem.
Coś tu być?
Co ja, znawca Nethera jestem?
Nie być tu nic.
Gdzie mamy iść? Ej, tam jest coś świecącego nisko! Może chodźcie to nakopiemy.
Co to być? <gasps> Się świeci.
Bito, bito! Zgaszę tu ogień. Pigmeje. Pigmeny. Zbieraj to, zbieraj.
Ty w lasach pożółkowych jesteś. Jak wy tam to zbierajcie, ja nam załatwię wyjście.
Dobra.
A to co? Ale dziwny zwierz.
Nie bij go, nie bij go, to jest Pigman!
Jakiś ząby.
Zwal go, zwal go, zwal. Nie, może go nie lepiej nie zwalać.
I tak mu nic nie mówi. Jak on tu...
Gdzie ty jesteś?
Dlaczego by tego nie zabrać?
Ja wracać.
A gdzie ty jesteś?
Nie!
Tony!
Ej, ja żyję.
Gdzie ty jesteś?
Ciut.
Ja żyję.
Gdzie ty jesteś? Zróbcie magiczną sztuczkę i mnie przeteleportujcie.
W samolocie.
Jest taka...
Nie umiem.
Też nie znam sztuczek.
Pomocy!
Ale tam były... Czyli to te rzeczy się spaliły moje?
Pewnie.
Pewnie tak.
Jak w lawie, to raczej już nie masz.
Ej, posłuchaj, Tony! Ty masz taką moc, bo masz te oko, że możesz teleportować tych.
Właśnie, ale ja nie umiem.
Spróbuj.
On nie być Merlin.
Nie umiem.
<laughs> To idź na piechotę.
Bo ja tu umrę. Jakiś duch mnie zaatakował.
Masz, droga jest.
Ciśnij na piechotę do domu.
Droga jest.
Ale tu jest duch.
Ale skoro ty jesteś w piekle, to dlaczego ja cię słyszę?
I strzela we mnie.
<gasps> Magia!
No, to już połowa sukcesu.
Może
No to szybko, bo ja tu zaraz przegram.
tam droga jest.
Bum. Szybko!
Drogi nie umiesz znaleźć.
Nie, nie umiem.
Coś ty za geograf.
Szybko.
A co on trzyma w ręku? Headshot!
Duch mi zniszczył ten. Szybko, szybko!
Szybko.
Co szybko?
Szybko czaruj!
Nie umiem.
Trudno! Próbuj, bo ja tu umrę!
Kloca ciśnie?
Wyczaruj to!
Nie umiem.
Dopóki nie wyczarujesz, to ja ci nie odpuszczę.
Kloca ciśnie.
Trudno.
Dlaczego tu jest dziura? Kto ją zrobił?
Ja.
No ja.
Coś mi kazało to zrobić, nie wiem co.
Jelitami ta
Słyszałem, że można takie litery pisać, coś takiego. Że to teleportuje ludzi. Spróbuj, Tony.
Ale ja nie umiem.
Musisz umieć, masz to oko, więc musisz.
Nie umiem.
Patrz, biały
Tłumaczy się człowiekowi, ja nie rozumiem.
A gdzie jest ta droga?
Ja biję.
Krzemień by się przydał. Krzemień by się przydał. Tam, gdzie spadliśmy.
Ja już nie pamiętam. A gdzie wy jesteście?
Znowu te dziwne stworzenie, co mnie zabiło.
O!
Ja niszczę tego ludzia dziwnego.
To człowiek?
Zamiast skóry ma drewno.
Ojeju. Jak mi nie pomożecie, to już musi któryś tu przyjść i mi pomóc.
Patrz. Patrz, co mam.
No ja tam już nie trafię teraz.
Patrz, co mam.
Cio. Dyniogłowy.
Znalazłem.
Czekaj, spróbuję.
No weź idź, błagam.
Ciśnie kloca.
Błagam. Błagam, moje ostatnie...
Nie umiem.
Patrz, mam.
O kurde, zaraz umrę.
Musisz wpaść.
On się tu zbliża!
Może też ma... Czekaj. Czekaj, ja może potrafię wskrzeszać. To weź, padnij.
Ja padnąć mam? Ale ja mam diaksowy!
Tak.
Trudno! Umieram!
Dobrze.
No, próbuj mnie
Wskrzeszam cię.
Ojeju, gdzie ja jestem?
Już.
Ojeju, gdzie ja jestem? Farma? Ojeju, ja jestem na farmie.
Niszcz.
O, domek jest.
Niszcz to.
Ojeju, ale mi głowa boli.
Niszcz to. Niszcz to.
Ej, jeżeli umocnimy tą wełnę czymś,
A gdzie wy jesteście?
jakoś, nie wiem, magią moją, to może uda nam się ten.
Gdzie wy jesteście?
To może uda nam się z tego jakąś tratwę zbudować.
Jeju, pomocy, pomocy! Co dziwne, jakieś zielone coś.
Jesteśmy tu przy tej rzeźbie. Dziwnej.
Dobra, ale tu są jakieś szkielety i zombie.
Wiem, ale my tu jesteśmy. Chodź do nas.
Łódka.
Z nami będziesz bezpieczny.
Pedałuję, pedałuję przez morze. Już płynę!
Dawaj ice, niszcz, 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 niszcz.
Pada deszcz, pada deszcz.
O! Nie!
To chyba Herobrine'a ja zemsta. Płynę! Widzę już którego! Widzę was! Czemu wy go nie spalicie?
Bo nie mamy.
Bo krzemienia nie mamy.
A, rozwija się!
I jeszcze przy okazji będziemy mieli ten. Będziemy mieli materiały na łódkę.
A gdzie my się wybieramy?
O, oby jak najdalej stąd. Ja tej wyspy mam już dosyć. Ja mógłbym nawet w piekle zamieszkać.
Też mam już idę.
Oby daleko od tego miejsca.
A piekło to ja już nawet nie chcę widzieć na oczy. Zero. O!
Ej no, ale...
Ej! Już na górę!
A resztę?
Nie.
No to nazywaj krzemień.
Zmęczyłem się. Patrz, zielony ogórek.
Gdzie?
Mam go! Mam go! Mam ogórka! Brawo! Jeszcze raz! Dawaj ogórka, dawaj ogórka!
Snajper!
A, jeszcze raz!
Snajper!
Ten
Dawaj tego zielonego, co pływa!
zginął.
Bo on jest niebezpieczny.
Następnego dnia rozpoczynamy budowę łodzi.
I się skończyły się.
Wielkiej łodzi.
To będzie piękna łódź. Właściwie to teraz możemy zacząć budować łódkę tutaj.
Możemy, tylko że jakby coś się dało zrobić, żeby ten deszcz nie był.
Nie da się.
No sorry. Wiesz, że ja w czarowaniu jestem trochę jeszcze cienki.
Ej, znalazłem tu takie coś!
Co?
Pomóżcie mi to rąbać.
Co to być?
Dobra.
Ja mam w tym.
Unosi się nad wodą, to dobrze jest.
Ej, Tonę! Pomóż mi, Tonę!
Ej, chodźcie jeszcze może kadłub statku samolotu rozbierzemy.
No to idź rozbieraj.
Chodź, boję, będziesz mnie bronił.
No to jak chłopcy, płyniemy, czy nie?
No płyniemy.
Płyniemy przez świat i oceany, a ja zgubiłem budki.
Herobrine już prawie cały spalony. Według mnie możemy płynąć. No. W takim razie zajmujemy swoje miejsca.
Tylko mięso, jedzenie, jedzenie będzie.
No, to płyniemy.
Kręcaj.
Ale fajnie się spało.
Ale mi się dobrze spało. A kto ten
Mnie też, to nie?
A teraz...
pilotował w nocy?
Ej, ja nie. Tak.
Ja też nie.
No to dlaczego się ruszyliśmy?
I magia.
Może nie wiem.
Odpiąłem stery. Znaczy to, co o kotwicę podniosłem. Przez przypadek.
A ja nie steruję, bo się znowu rozdupcymy.
Wszystko działa.
Właśnie, ja też.
Kompas zniknął! Ej, ktoś tam kompas ukradł.
Zgubimy się!
I nas ktoś wywiódł na środek morza.
Płyniemy? Bo coś nie płyniemy, stoimy w miejscu.
No właśnie, nie wiem. No, włączam. Zobaczmy paliwo. Nie, paliwa nie ma.
Oj, będzie problem. Mamy łódki?
No jakieś tam łódki mamy. Jedną. Czekaj, mamy jeszcze trochę drewna.
To się
To może drewnem. Pójdzie? Pójdzie? Nie pójdzie. Nie pójdzie.
pójdzie. Ale pójdzie łódka, pójdzie. Ma łódkę, patrz.
A mamy...
Ja mam dwie.
Ja mam jedną.
Ja mam dwie.
A się nauczy.
Ja mam dwie. Ej, ja mam dwie. Do abordażu! Na tamtą wyspę płyniemy.
Ale to niech, może niech jedna osoba tu zostanie.
To ty zostań, Tony. My z Majstrem sobie popłyniemy.
Nie mogę... O!
Pilnuj.
Ej, tam też płynę. Umiecie tu wrócić?
No to płyniemy!
Umiecie tu wrócić?
Raczej tak.
No to gdzieś nie.
Widać będzie.
Ty płynie nie w tą stronę. A, tam płynie.
O, o.
Ta wyspa wydaje się mała.
Nie wyhamuję. Nie wyhamuję. Nie wyhamuję. O!
Też nie wyhamowałem. Ej, jaskinia, jaskinia!
I co z tego?
Ta wyspa wydaje mi się mała.
Ej, tu jest dużo żwiru.
Ale za mała wyspa.
No.
No, musimy dalej płynąć.
Sami płyńcie. Ja mam czym?
Ja też mam łódkę.
Ale na piechotę.
Ej, zobaczcie, co znalazłem.
Płyniemy?
Ej, co to za blask?
Gdzie?
Tam. O tam.
Gdzie?
A no, co to jest?
Jakaś bomba normalnie na nas leci. Chodźcie, chowamy się, jakaś bomba leci z nieba na nas.
Ja się chowam pod wodą.
Chowajcie się na tej wyspie, w jakichś jaskiniach. Oby dalej od powierzchni.
Coś leci.
Idę, Tony, za tobą. A co?
Coś leci.
Sam nie wiem.
Ja wyjdę na
<laughs>